Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, gdzieś kiedyś tam dawno temu wiem, że wspominałem coś o tym. Teraz wspomnimy jeszcze raz coś o tym, czyli o Mateuszu 24 rozdziale. Zauważcie, że wcześniej uczniowie pokazywali świątynię. Pod koniec 23 rozdziału był zachwyt nad świątynią, a Jezus już powiedział, że tutaj kamień na kamieniu nie zostanie. I właśnie wcześniej Jezus płacze nad Jeruzalem. Świątynia będzie rozwalona i Bóg będzie żył w nas, a nie w świątyni, w żadnym kościele. Dobrze, kochani, zobaczmy to. Gdy Jezus opuszczał świątynię i odchodził, przystąpili uczniowie Jego, aby Mu pokazać zabudowania świątyni właśnie. I On rzekł, że tutaj kamień na kamieniu nie pozostanie. Gdy siedział na Górze Oliwnej, przystąpili do Niego uczniowie na osobności, mówiąc, pytając, kiedy to się stanie, jakie będą znaki przyjścia końca świata. A Jezus odpowiadając, rzekł im, patrzcie, aby ktoś was nie zwiódł. Uważaj, jakim uchem słuchasz. Tylko owce moje słychają mój głos. Więc jeśli cały czas jesteśmy w komunii z Nim, nie zostaniemy, kochani, zwiedzeni. Kochani, wielu pastorów, wielu słuchaczy tych pastorów bardzo lubi jakąś poselstwo zgrozy i grozy. Bomby atomowe, trzęsienia ziemi, prawda? Głody, mory. Horror. Za młodu oglądaliśmy horrory, lubiliśmy dreszcz. Jezus teraz do nas przychodzi poprzez dreszcze, poprzez strach. Zamiast wypełnić nasze serce swoją miłością, abyśmy my byli tą miłością Boga dla innych, nie dla siebie. Gdyż poselstwo Jezusa nie jest poselstwem, które serwuje tylko człowiekowi. Kochani, ktoś może krytykować pewnych chrześcijan, którzy żyją w bogactwie i zbierają tylko dla siebie, tylko pod siebie. Dlatego ja się odizoluję, będę sam. Ale to wtedy dla kogo ty żyjesz? Sam dla siebie? Jesteś sam dla siebie chrześcijaninem? Przecież to ma być dla rozrostu Królestwa Niebieskiego. Nawet jeśli byśmy mieli ponieść śmierć, To jest dlatego, kochani. I nie mówmy, że już Jezus poniósł śmierć, kochani, gdyż Paweł w jednym z listów napisał, że te wszystkie próby, te wszystkie męczarnie znoszę dla kogo? Nie dla Jezusa Chrystusa, tylko dla was. Nie po to, byście wy byli zachwyceni mną, tylko żebyście wy wiedzieli, że to i wy macie tak robić. Paweł napisał, tak jak ja idę za Jezusem, tak i ty za Nim idź. Chodźcie za mną, tak jak ja idę za Nim. Kochani, tak jak Jezus umierał i cierpiał, tak i Paweł. Paweł robił to samo. I to jest nasze powołanie. Czytamy w tym, jak się nie mylę, w liście Piotra. Powołani jesteście do cierpień. Jeśli ktoś szuka swojego powołania, nie wiem, do czego mnie Bóg powołał, to pamiętajcie, jesteśmy powołani do cierpień. I co jeszcze teraz czytamy? Chwalmy Pana w tych cierpieniach. I nie cierpimy dla Pana, pamiętajcie, niechaj inni nas widzą. Tylko nie, że my leżymy i mówimy, cierpimy dla Pana w płaczu, prawda? Nie, kochani. Właśnie tego cierpienia nie można po nas widzieć. Ponieważ szatan tylko pragnie, żeby nas rozrobić. Pamiętajcie, te słowa, szatan chodzi tak jak lew ryczący. Tak jak, no nie jest lwem ryczącym. Nie pamiętam, który to, a chyba Reinhard Bonnke powiedział, że to jest malutki kotek, tylko dali mu wielki mikrofon. I jeszcze większe głośniki. Więc to, co szatan chce zrobić, to swoim głosem rozrobić nas, dosłownie, żeby przetłumaczyć ten wers, wrzucić do blendera i potem wypić przez słomkę, żeby tylko sam sok z nas został. To jest jego marzenie. On chce każdego z nas poprzez zwiedzenie, poprzez to, że zaczynamy słuchać Jego głosu, mówimy przykładowo, no co mam powiedzieć, że nie ma, jak jest, jak wszyscy to widzą, wszyscy to odczuwają, prawda? Wszyscy odczuwają. To ja mam mówić, że tego nie ma? Tak, tego nie ma, ponieważ to, co jest niewidzialne, jest widzialne. To, co jest niewidzialne, jest widzialne tak naprawdę. To jest to, co jest na stałe.
Więc Jezus mówi, uważajcie, by was ktoś nie zwiódł, albowiem wielu przyjdzie, powołując się na mnie. Powiedzą, jam jest Chrystus. Nie powiedzą Jezus Chrystus, tylko ja jestem namaszczony. Ja jestem namaszczony. Ja jestem prorokiem. Mam tą moc. I będą mieli tą moc. Potem usłyszycie o wieściach, o wojnach, wieściach wojennych. Baczcie, abyście się nie trwożyli. To musi się stać. Ale to jeszcze nie koniec, kochani. Co takiego nowego Jezus powiedział? Przecież te wojny i wieści wojenne były cały czas. Przecież to już i Cesarstwo Rzymskie, kochani, od czasu upadku Cesarstwa Rzymskiego, w ogóle cały czas, zanim jeszcze było Cesarstwo Rzymskie, cały czas były wojny, prawda? Więc on tutaj nowego mówi. Kochani, on tu w pewnym sensie mówi, że tak naprawdę to nic nowego nie będzie. Nie spodziewajcie się zbyt wielu jakichś nie wiadomo jakich znaków. Pamiętajcie, że to, że ja przyszedłem, jestem książę pokoju, to nie znaczy, że będzie pokój na ziemi, ponieważ nie wszyscy będą akceptowali mnie jako księcia pokoju. Jestem księciem pokoju tylko dla tych, którzy mnie biorą do swojego serca. Więc powstaje naród przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu. Będzie głód i mór, miejscami trzęsienia ziemi. Kochani, głody i mory były też cały czas w Europie, prawda? Były pandemie. Były wcześniej, była Hiszpanka, były to, co przyniosła pierwsza wojna światowa, potem zaraza po pierwszej wojnie światowej, potem znowu szybciutko druga wojna światowa, rewolucje, kochani, wszystko na raz. Ludzie już wówczas pewnie też myśleli, że to już koniec świata totalnie. Ale Jezus mówi, ale to tylko dopiero początek boleści. Wtedy wydawać was będą na udrękę, zabijać was i wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego, ze względu na moje imię. Czyli po raz kolejny z Ezekiela się kłania werset, gdzie Bóg mówi, że tak jak wielkie jest Jego imię i że dla imienia Jego i że Żydzi gdziekolwiek nie poszli, tam narobili kaszany imieniu Boga, Że zamiast szerzyć mnie, to oni narobili wstydu. Tak tutaj właśnie teraz też dla imienia, ze względu na imię moje. Pamiętajcie, nie ze względu na nas, ale ze względu na tego, kogo my wyznajemy. Wyznajemy Króla. Króla tego świata, tego wszechświata. Króla Stworzyciela. I nienawidzą nas za to, że my za Nim idziemy. Mogą nienawidzieć nas za to, że my mamy pokój w sobie. I będą nas wydawać. Będą nas szydzić, będą prześladować nas w pracy. Ale pamiętajcie, to nie ludzie nam to robią, to robią nam demony, które są w tych ludziach. Oni chcą nas prześladować, oni chcą cały czas nas niszczyć. A tak naprawdę oni nie chcą nas niszczyć, nie zapomnijcie tego. Oni chcą rozrobić Królestwo Nieba, które w nas się formuje. Nas nie ma, kochani. My raz założyliśmy obrączkę z imieniem Jezus Chrystus, my należymy do Niego, już nie do siebie. Ale widzicie, będą nienawidzieć ze względu na Jego imię, bo my już jesteśmy Jego oblubienicą. My przyjmujemy Jego imię i nazwisko. Moje nazwisko panieńskie już nie istnieje. Nie ma. Już nie ma Darka Żubrowskiego. Powinien być teraz Jezus Chrystus we mnie. Ale kochani, wówczas właśnie wielu się z nas zgorszy. Dlaczego? Dlaczego się ludzie zgorszą? Ponieważ ludzie już mówią od wielu lat, gdyby Bóg istniał, nie dopuściłby do II wojny światowej. Gdyby Bóg istniał, to w Kościele katolickim nie byłoby pedofilii lub gdziekolwiek, w jakimkolwiek kościele. Tu nie atakuję Kościoła katolickiego. Bóg by nie dopuścił, odejdziemy od Boga, bo w kościele takim i takim jest pedofilia. Odejdziemy od Boga, bo coś tam. To znaczy, że Boga nie ma. Gdyby Bóg był, gdyby Bóg był. Dlaczego nas to spotkało? To samo, co gdy wychodzili Żydzi z niewoli egipskiej. Lepiej nam było w Egipcie, w niewoli. Czyli lepiej nam było żyć w grzechu. <clears throat> Gdyż Egipt jest symbolem grzechu, symbolem ciemnoty, ciemności. Lepiej nam było w tej ciemności.
Ta świadomość Boża, jaka przyszła, lepiej, żebyśmy jej nie mieli. I powstanie wielu fałszywych proroków. Dlaczego ci prorocy powstaną? Właśnie dlatego, kochani, bo zaczną się te prześladowania chrześcijan i wtedy zaczną ludzie pierniczyć głupoty, swoje własne teologie, jak to powinno być. <clears throat> Jedni będą tłumaczyć nam teologię dobrego prosperowania finansowego, inni jakieś modlitwy do aniołów, o czym pisał Paweł, kulty aniołów. Zgrozę właśnie też będą właśnie najlepiej popaść w zgrozę, schować się, zamelinować gdzieś. Kochani, jest wiele takich kościołów na świecie, jest wielu nas, chrześcijan, którzy się izolujemy, nie chcemy być częścią kościoła, częścią oblubienicy. Nam samemu dobrze, albo odizolowany kościół gdzieś i my siedzimy i czekamy na koniec świata. Nie widzimy potrzeby. Zapomnieliśmy o tym, że my, nie wiedząc o tym, że mieliśmy potrzebę, bo do Boga, Bóg przyszedł, wyrwał nas, czy z alkoholizmu, czy z obojętnie czego, czy z narkotyków, obojętnie, wyrwał nas Bóg z tego świata, objawił nam siebie nie po to, byśmy my się odizolowali. A ja to cały czas, kochani, słyszę, że dzisiaj już nie jest czas na ewangelizację. Kij na łeb, sąd tym, którzy do dzisiaj sobie nie wybrali Boga. To wtedy ja się pytam tych ludzi, czy cały czas jesteśmy w czasach łaski? Tak, cały czas jesteśmy w czasach łaski. Łaska się nie skończyła. Człowieku, to co ty mi opowiadasz? Mówisz, że wciąż jesteśmy w czasach łaski? Tak, jesteśmy w czasach łaski. To dlaczego nie idziesz z tą łaską do tych ludzi? Albo to pijacy i tacy, i tacy. Tak, no może ten człowiek pije, ponieważ nie może żyć właśnie sam ze sobą. Ponieważ tak go szatan właśnie rozrobił i go wypija. Ponieważ prostytutka bierze też jeszcze narkotyki, ponieważ nie może strawić samej siebie, tego, co ona robi. A Bóg ją kocha. Tak jak wszystkich, ponieważ czytamy, Bóg nie ma względu na osobę. Nie ma względu na osobę Bóg. On kocha wszystkich. On chce, by wszyscy byli zbawieni. Bez względu na to, co ty popełniłeś, człowieku, On chce ciebie. On chce twojego dobra.
Kochani, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Nie pozwólmy sobie wmówić, że gdyby Bóg był, to by nie dopuścił do tego, żeby chrześcijanie cierpieli albo niewinne dzieci. Teologia jakaś liberalizmu. Pamiętajcie, On to robi dla swojego imienia, a nie dla nas, dlatego, żeby nam dobrze dzień poszedł. Dlatego, żeby w pracy nas szef czy menadżer nie prześladował. Ja nie mam menadżera, jak wiecie, ale to w takim przypadku, żeby klient, który mnie zatrudni, żeby na 100% mi wszystkie pieniądze zapłacił, ewentualnie, żeby mi nie mówił, że mam ile rzeczy jeszcze za darmo dla niego zrobić, bo on mi dał pracę na ten czas. Tacy ludzie się zdarzają. Albo szuka mnie z czymś, albo co jeszcze, żeby materiały przyszły na czas, żeby nie miał przestoju, żeby wszystko było super. I skowronki. Codziennie rano się budzimy, śpiew skowronków, kładziemy się spać, słowik nam śpiewa. Ciepło cały czas. Nam, żeby tylko nam lepiej, nam, żeby było. Więc kochani, tak mamy wytrwać. Wytrwać, kochani. Znajdźcie te słowo o wytrwaniu w ogóle. Może ja zrobię oddzielne kiedyś nauczanie o tym, ale te słowo o wytrwaniu jest bardzo ważne. Jak chcecie, wpiszcie sobie te słowo w jakąś wyszukiwarkę biblijną i zobaczcie, co na temat wytrwania jest napisane. Ile Paweł nauczał. Do Tymoteusza, gdy Tymoteusz właśnie upadł w wierze, w drugim liście Tymoteusza, gdy Tymoteusz chciał się wycofać. Gdy Hebrajczycy, list do Hebrajczyków, gdy Hebrajczycy, czyli Żydzi, też się załamali, bo myśleli, że Jezus przyjdzie jutro i oni będą mogli wrócić do swoich domów, z powrotem do Izraela. I właśnie o tym tu jest mowa. Kto się nie zgorszy, oni się już zgorszyli, bo mieli początki gorszenia. To samo Tymoteusz. Co się dzieje? Miałem taki wielki kościół, nagle przyszły prześladowania. Mój wielki kościół się zaczyna rozwalać. Żydzi chcą wracać też do swoich domów. Bo też wytrzymajcie, ludzie, tu trzeba wytrzymać do końca. To nasze życie jest bardzo krótkie. Przestańcie. Przestańcie się mazać, tak jak Żydzi na pustyni. Wracajmy do niewoli. Zrezygnujmy z Chrystusa, wróćmy, wyprzyjmy się Go i dalej możemy żyć w Izraelu.
I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie. Nie o nas, ale o Królestwie. Po całej ziemi. Na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Kochani, czasy ostateczne się zaczęły, kiedy Jezus odszedł. Od 2000 lat cały czas są wojny, konflikty, trzęsienia ziemi, rewolucje. Kochani, Rzym upadł przez rewolucję tak naprawdę, przez to, że naród stanął przeciwko narodowi. Rzym też upadł przez chrześcijan. Nie z winy chrześcijan, tylko dlatego, że chrześcijanie się przysporzyli do upadku Rzymu. Chrześcijanie wiarą swoją. Ale najbardziej to się politycznie to się przysporzyły się do tego właśnie zgorszenie wśród narodu, gdyż powstały usługi socjalne i płaca minimalna była mniejsza od, czy też taka sama jak zapomogi. Ludziom się nie opłaciło pracować. W końcu nawet zrobili prawo, że kto ma pracę, ten nie ma prawa iść na socjal. Zaczęła się demoralizacja, kochani. Demoralizacja umysłu. Ludzie przestali wierzyć w Rzym. W wielkość Rzymu. Ale my mamy wierzyć w wielkość naszego króla. I ta wiara nie może upaść. Gdy więc ujrzycie na miejscu świętym ohydę spustoszenia, o której pisał prorok Daniel, czyli na miejscu, gdzie stała świątynia, ma stać coś innego. Stoi tam meczet dzisiaj. Wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry, kto jest na dachu, niech nie schodzi, aby cokolwiek zabrać z domu. Tylko dyla, uciekaj od razu. Kto jest do roli, niechaj nie wraca na roli. Kto biada kobietom brzemiennym i karmiących w owych dniach. Módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła zimą w szabat. Tak oni. Tu jest mowa właśnie o upadku pierwszej świątyni. To jest mowa o upadku pierwszej świątyni, a przepraszam, drugiej świątyni. O tym, że druga świątynia będzie rozwalona, napad na Jeruzalem przez Rzym. I to jest właśnie ostrzeżenie, hej, nie wracajcie. Jak zobaczycie to oblężenie, że nadchodzą Rzymianie, dyla jak najdalej.
Kochani, módlcie się, żeby to nie wypadło w szabat. Kochani, czyli on powiedział, że to wypadnie, ale wy się módlcie, żeby to nie wypadło w szabat, gdzie będą bramy zamknięte. Czyli co nam Jezus powiedział? Jezus nie powiedział nam, że to już jest ustalone, to wypadnie w szabat. Jezus powiedział, wy się módlcie, żeby to nie wypadło w szabat. Czyli zawsze Bóg daje drogę. My zawsze naszą modlitwą możemy dużo zmienić. Nie ma takiego czegoś, że ustalone jest wszystko z dnia na dzień, z godziny na godzinę przez Boga. Co następuje? Jezus by inaczej tego nie powiedział. My mamy moc modlitwy, która może dużo zmienić. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata, aż dotąd nie będzie. A gdyby owe dni nie były skrócone, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych będą skrócone owe dni. Gdyby wam ktoś powiedział, oto tu jest Jezus, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. Po raz, i po raz kolejny znowu postanowił, tak jak czytaliśmy o fałszywych prorokach kilka wersetów wcześniej, tak znowu będą opowiadać, będą czynić wielkie znaki i cuda. I o ile to możliwe, będą chcieli zwieść wybranych. Czyli kochani, nie tylko, my najczęściej mówimy o, będą wam mówić o teologię dobrego samopoczucia, teologię będą wam wciskać tego, no, teologię samopoczucia albo dobrego samopoczucia, no wszystko, co związane po prostu jest z tym, żeby tylko nam było dobrze. Z pieniędzmi. Kochani, jeśli będą nam tłumaczyć koniec świata non-stop, to tym samym szatan wprowadzi w nas niepokój zamiast pokoju, odbierze nam tą radość, o której my czytamy. Bóg namaścił cię olejkiem radości, którym namaścił naszego Chrystusa, ale skoro my jesteśmy w Nim, my mamy mieć też ten olejek radości nad nami, w nas. Mamy mieć tą radość, której nie można wyrazić nawet. I my się nie chcemy już dzielić radością, tylko my rozrzucamy ludziom ulotki o końcu świata. I robimy się prepersami. I robimy innych prepersami.
I nie ma już Bóg tak umiłował ten świat, że posłał swojego Syna. A potem Jezus mówi, tak jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Czyli wy się nie dziwcie, jeśli wy zginiecie, w ogóle nie bądźcie tym zgorszeni, bo wy już nie należycie do siebie, ale do mnie. I tak jak ja zginąłem, ziarno obumarło i wydało plon. Tak i nie jeden z was zginie, ale ta śmierć wydaje plon. Albo ktoś będzie cierpiał głód. Ktoś będzie, nie wiadomo, obojętnie co, ktoś będzie cierpiał prześladowanie w pracy, w chorobie, ale nie będziemy płakać przez to, tylko będziemy chwalić Pana. I przez to inni będą mówić, wow, jak oni to mają. Ja też tak chcę. Zamiast się stresować, ja wolę mieć to. Dobra. A to przepowiedziałem wam, gdyby więc wam powiedzieli, oto jest Jezus na pustyni, nie chodźcie, albo gdzieś tam się schował, nie wierzcie, gdyż jak błyskawica pojawi się od wschodu i jaśnieje aż po zachód. Kochani, czyli błyskawica to jest sekunda. Sekunda, błyskawica to jest sekunda, prawda? Jest ciemność, w nocy zwłaszcza piorun i się jasno robi na całym niebie. I to jest ułamek sekundy. I tak będzie z przyjściem Syna. Bo gdzie jest padlina, tam się zbierają sępy. Czyli to, co śmierdzi, nie to, co jest świeże. Kochani, pozdrawiam wszystkich w imię Jezusa Chrystusa.